Aktywność fizyczna jest niezbędna do utrzymania zdrowia na każdym etapie życia. Dzięki niej możemy poprawiać albo utrzymywać swoją sprawność fizyczną, przy czym różne formy aktywności fizycznej dają nam różne korzyści i pozwalają pracować nad innymi aspektami naszej sprawności. Z punktu widzenia zdrowia najistotniejszymi aspektami są wydolność tlenowa i siła mięśniowa. Dzisiaj zajmiemy się wydolnością tlenową. Powiemy sobie, czym ona jest, dlaczego jest ważna, jak ją mierzyć oraz jak nad nią pracować. Wydolność tlenowa to w bardzo dużym uproszczeniu zdolność organizmu do pochłaniania, transportowania i przetwarzania tlenu na energię niezbędną do życia. Maksymalna wydolność tlenowa to ilość tlenu, jaką nasz organizm potrafi pobrać i przerobić na energię. Określa się ją skrótem V O dwa max. V O dwa max to uniwersalny wskaźnik do określania poziomu wydolności tlenowej. Poziom ten możemy określać w wartościach bezwzględnych w litrach tlenu na minutę oraz w wartościach względnych, czyli w przeliczeniu na kilogram masy ciała w mililitrach na kilogram w trakcie minuty. Poziom wydolności tlenowej zależy od kilku czynników, między innymi układu oddechowego, serca oraz krwi. Dzięki pracy układu oddechowego tlen wraz z powietrzem jest transportowany do naszych płuc. W spoczynku przez nasze płuca przepływa około osiem litrów powietrza na minutę. W czasie wysiłku zapotrzebowanie na tlen wzrasta i musi przez nie przepłynąć więcej powietrza, w związku z czym zaczynamy oddychać coraz głębiej i coraz częściej, aż osiągniemy wartość około stu pięćdziesięciu litrów powietrza na minutę. Serce, które pompuje naszą krew, w spoczynku uderza około siedemdziesiąt razy w ciągu minuty, za każdym razem wyrzucając około osiemdziesiąt mililitrów krwi. W ciągu minuty daje nam to ponad pięć i pół litra krwi. Podczas wysiłku serce bije dużo mocniej oraz bardziej napełnia się krwią, dzięki czemu z każdym uderzeniem wyrzuca tej krwi więcej, przepompowując w czasie minuty nawet trzydzieści litrów krwi. Krew może transportować tlen z płuc do mięśni dzięki hemoglobinie. Poziom hemoglobiny jest różny u kobiet i u mężczyzn oraz zależy od innych czynników, takich jak poziom żelaza oraz poziom wytrenowania. Osoby żyjące w górach, które oddychają rzadszym powietrzem, muszą mieć więcej hemoglobiny, aby lepiej wyłapywała tlen z powietrza.
Ten mechanizm wykorzystują często sportowcy dyscyplin wytrzymałościowych, część swojego treningu przeprowadzając w warunkach wysokogórskich. Z kolei niski poziom hemoglobiny może być spowodowany na przykład niedoborami żelaza. Poziom wydolności tlenowej wyrażony w wartościach bezwzględnych to około trzy i pół litra na minutę w przypadku mężczyzn oraz dwa i pół litra w przypadku kobiet. Wyrażony w wartościach bezwzględnych to około czterdzieści pięć mililitrów na kilogram masy ciała w ciągu minuty dla mężczyzn oraz trzydzieści pięć dla kobiet. Wartości te mogą być różne w zależności od naszego poziomu wytrenowania i u wyczynowych sportowców uprawiających sporty wytrzymałościowe osiąga on dużo wyższe wartości. Najwyższe, jakie odnotowano, to dziewięćdziesiąt siedem i pół mililitra tlenu na kilogram masy ciała na minutę u kolarza Oskara Svendsena i dziewięćdziesiąt sześć mililitrów na kilogram na minutę u biegacza narciarskiego Espena Haralda Bjerke. Z punktu widzenia zdrowia istotniejsza niż bezwzględna wartość jest wartość względna. Z tego powodu, że zbyt niski poziom wydolności tlenowej może uniemożliwić samodzielne funkcjonowanie. Przyjmuje się, że między trzynaście a piętnaście mililitrów tlenu to jest niezbędna wartość do tego, aby osoba mogła samodzielnie egzystować. Im mamy większą masę ciała, tym ta sama wartość bezwzględna jest niższa w wartościach względnych. Zapotrzebowanie na tlen nie jest stałe i wzrasta wraz z aktywnością fizyczną. W spoczynku potrzebujemy około trzy i pół mililitra tlenu na kilogram masy ciała na minutę. Podczas spokojnego spaceru wartość ta wzrasta dwukrotnie, a podczas intensywnego marszu pod górę wzrasta już dziesięciokrotnie. I o ile u osoby ważącej siedemdziesiąt pięć kilogramów intensywny marsz pod górę stanowi tylko ułamek jej maksymalnej wydolności, o tyle u osoby ważącej sto dwadzieścia kilogramów jest to już intensywność wyższa niż jej maksymalny pułap tlenowy. Co prawda jest możliwe wykonywanie wysiłku powyżej swojej maksymalnej wydolności tlenowej, jednak jest on dużo bardziej męczący i nie może trwać zbyt długo. Dlatego osoby o wyższej masie ciała częściej mają problemy z kondycją.
Poziom wydolności tlenowej również nie jest stały. Rośnie on wraz z wiekiem w okresie dojrzewania, aby w trzeciej dekadzie życia osiągnąć względnie stałą wartość. Od momentu, kiedy skończymy trzydzieści lat, poziom wydolności fizycznej spada o około dziesięć procent na każdą dekadę życia. Im wyższy poziom wydolności fizycznej mamy w wieku trzydziestu lat, tym dłużej jesteśmy w stanie zachować poziom wydolności, który pozwala nam na samodzielne funkcjonowanie. Im jesteśmy aktywniejsi, tym ta wydolność wolniej spada i jesteśmy dłużej w stanie ją utrzymać. Światowa Organizacja Zdrowia zaleca, aby dzieci i młodzież ruszały się sześćdziesiąt minut dziennie z intensywnością średnią lub wysoką. W przypadku dorosłych jest to sto pięćdziesiąt do trzystu minut tygodniowo z intensywnością średnią albo siedemdziesiąt pięć do stu pięćdziesięciu minut aktywności o intensywności wysokiej. W przypadku dzieci intensywność i długość trwania wysiłku powinny być większe niż u dorosłych, dlatego że w ich przypadku aktywność fizyczna ma za zadanie budować wydolność tlenową, a w przypadku osób dorosłych przede wszystkim ją utrzymywać. Na utrzymanie potrzebujemy mniej pracy niż na budowanie. Wysiłki tlenowe możemy w bardzo dużym uproszczeniu podzielić na trzy kategorie ze względu na intensywność. Intensywność mała, średnia oraz wysoka. Intensywność mała są to wysiłki, które możemy wykonywać przez dłuższy czas bez zmęczenia. Intensywność średnia są to takie, które powodują wyraźne przyspieszenie bicia serca oraz częstości i głębokości oddechu, jednak jesteśmy w stanie wykonywać je przez kilkadziesiąt minut. Wysiłki o wysokiej intensywności są to takie, które bardzo mocno przyspieszają naszą pracę serca, zwiększają częstotliwość oddechu oraz go mocno pogłębiają i nie jest możliwe wykonywanie ich zbyt długo ze stałą intensywnością. Poza celowym ćwiczeniem wydolności tlenowej dla utrzymania zdrowia bardzo istotna jest również spontaniczna aktywność ruchowa. Im mniej siedzimy, gramy na telefonie, jemy słodyczy, a im więcej chodzimy, jeździmy na rowerze, jemy warzyw i owoców oraz uprawiamy sportu, tym lepiej dla naszego zdrowia i wydolności fizycznej. Warto monitorować swoje wysiłki tlenowe. Możemy zapisywać ich intensywność oraz ich ilość. Intensywność, czyli tętno, prędkość oraz poziom wzniesienia, ilość, czyli dystans, czas trwania wysiłku oraz ilość kroków.
Bardzo pomocne do monitorowania naszej aktywności fizycznej są różnego rodzaju urządzenia oraz aplikacje na telefon. Jednocześnie możemy monitorować to za pomocą mapy, stopera. Poziom naszej wydolności możemy zmierzyć za pomocą metod bezpośrednich albo pośrednich. Metody bezpośrednie są to takie metody jak test na bieżni mechanicznej albo na ergometrze rowerowym. Metody bezpośrednie nie należą do przyjemnych. Osobiście dokonywałem testu bezpośredniego na bieżni mechanicznej. Wygląda to w ten sposób, że wchodzimy na bieżnię, przypinają nas szelkami do sufitu i zakładają nam na twarz maskę. Bieżnia rusza i przez kilka pierwszych minut idziemy lub biegniemy z małą prędkością. Co około trzy minuty bieżnia przyspiesza o kilka kilometrów na godzinę i podnosi się, abyśmy biegli coraz bardziej pod górkę. Maska, którą mamy na twarzy, poprzez rurki doprowadza wydychane powietrze do specjalnego urządzenia, które mierzy ilość tlenu, które pochłaniamy oraz ilość dwutlenku węgla, który wydalamy. Przez cały czas trwania testu mierzone jest nam również tętno. Test trwa tak długo, aż nie będziemy w stanie dłużej biec, albo aż wartości osiągną swój szczyt. Spytacie się, po co przypinają nas szelkami do sufitu? Test jest wykonywany tak długo, aż nie będziemy w stanie dalej biec i może zdarzyć się, że w czasie tego testu opadniemy z sił do tego stopnia, że moglibyśmy spać, spaść z bieżni i abyśmy nie spadli, nie zrobili sobie krzywdy, jesteśmy przypięci, bo jeśli zasłabniemy, to będziemy po prostu wisieć na tych szelkach. Osobiście po tym teście czułem się bardzo źle przez jakieś dwa trzy dni. Metody pośrednie polegają na wykonaniu określonego wysiłku w określonym czasie i mierzony jest albo dystans, albo tętno. Potem te wartości podstawiane są pod specjalny wzór i za pomocą tego wzoru określany jest przybliżony poziom wydolności tlenowej. Ciekawymi formami aktywności fizycznej, które pozwalają nam budować albo utrzymywać nasz poziom wydolności fizycznej, są różnego rodzaju gry, zabawy albo chodzenie z mapą, na przykład geocaching, do którego wystarczy nam telefon z nadajnikiem G P S oraz aplikacja. Możecie spróbować również różnych gier i zabaw, które są umieszczone na profilu Teraz Sport. Napisz w komentarzu, co Ty robisz, aby utrzymywać swój poziom wydolności fizycznej na jak najwyższym poziomie.